W zasadzie to chyba czystym przypadkiem. Jeździliśmy sobie z chłopakami, zatrzymaliśmy się na małe piwo i tak kątem oka zobaczyłem taką znajomą swoją ze studiów, tylko ze studiów ją znałem, i siedziała obok niej taka w okularach piękna dziewczyna w długich czarnych włosach.
Podszedł do mnie i zapytał, czy nie chcę pojeździć z nim na motocyklu.
Zaryzykuję, mam pięćdziesiąt procent szans. Albo da mi <laughs> policzek, albo się ze mną umówi.
No i w zasadzie od tamtej pory spotykaliśmy się już codziennie.
Od tamtej pory jesteśmy ze sobą razem praktycznie dziennie. W ogóle się sobą nie nudzimy, w ogóle wcale. Po prostu można powiedzieć, że to było przeznaczenie. Ja w to wierzę przynajmniej. Od pierwszego wejrzenia miłość.